Fireflies, a million little pieces, feeds the dying light and brings me back to life.
Siemaneczko, z AMURTV. Dzisiaj otworzymy sobie paczkę od Fishmaniaka, którą wygrałem w jego konkursie. Oczywiście serdecznie tutaj zapraszam do Pawła, macie link tutaj pod spodem w opisie tego filmiku, wpadnijcie do niego, zobaczcie, jakie fajne filmiki tworzy. A my zabieramy się za otwieranie tej paczuchy. Pamiętajcie jeszcze tutaj o subskrypcji, zostawienie tutaj łapy w górę, komentarza, a także zostawcie subskrypcję u Pawła na kanale FishmaniakTV. Mamy tutaj taki terminarz.
This is the future.
Tak, co jest w środku, czyli tutaj mamy od firmy. Różne wzory, możemy sobie brać takie kalendarze od firmy tutaj Tebra. Macie kilka przykładów.
This is the future.
Można sobie wybrać.
Evolution.
Ale przejdźmy myślę, że najważniejszego, czyli terminarza. No, odłożymy. Jest dość ładnie instalowany ten terminarz. I może nie będę pokazał całości, tam niektóre, niektóre strony tylko. Tak mniej więcej. No naprawdę bardzo fajna rzecz, tutaj wiele, wiele różnych rzeczy, z tego tak sobie na chwilę już przejrzałem tak na szybko mega. Więc dzięki tutaj Paweł za taki fajny terminarz. Oczywiście was serdecznie zapraszam do Pawła, na którym znajdziecie tam kanał Fishmaniak. Na YouTube jak piszecie, no bo znajdziecie kanał. Wiele, wiele fajnych filmików. Masę pięknych ryb.
This is the future.
Tak mniej więcej to wygląda.
Human error. Evolution.
This is the future.
No i tak mniej więcej by wyglądał cały ten terminarz. Teraz tak kilka słów podsumowania, jeśli chodzi o ten terminarz. Jak widzieliście, jest bardzo ładnie tutaj on ilustrowany. Na pewno tutaj możemy wpisywać wiele ciekawych notatek, wiadomości, także zawodów. Może jakiś receptur na zanęty, które będę tworzył, zobaczymy. No i koniecznie parę musimy się gdzieś mówić kiedyś na ryby. Z pewnością tutaj coś wpiszę, jakiś wypad. Razem byśmy gdzieś umówili się na jakąś wodę w pobliżu u mnie. No i co? Zapraszam was serdecznie do subskrypcji, do oceniania łapy w górę, do komentowania, do pana również do Pawła na kanał Fishmaniak. No i co? Widzimy się już w kolejnych materiałach na kanale. Siema!